No to zaśpiewajmy coś wesołego. No to zaśpiewajmy coś wesołego.
Przeważnie, zachowuję się poważnie, przeważnie, i nikogo nie drażnię, przeważnie, słucham rad uważnie.
Siema, w kolejnych przygodach z Margonem, to już jest drugi part. Pozdrawiam Ciebie, łowca Seba i Młody. Sorry, że mam Cię teraz w nieprzyjacielach, ale ten Seba łowca powiedział, że mam Cię pozdrowić, to Cię dodałem, że nie zapomnieć Twojego niku. Dobra. Skąd ta suma pieniędzy u mnie w torbie? Bo Seba łowca mi pożyczył i bardzo mu dziękuję. To dostałem, ktoś podszedł i mi to dał. Odwiązał to i mi to dał, ja sobie to założyłem. O, rozpocząłem już questa, jak miło. Dobra. <clears throat> Nie będziemy mu płacić. Zrobimy dwa questy. Właśnie teraz zaczęliśmy robić pierwszego. To jest o rękawice na 10. level. Idziemy znowu do tej babki. Dalej, dobra. Idziemy teraz znowu do krowy, trzeba ją wydoić. Sorry, że mam lagi, jak to zwykle. <coughs> Dobra. Dobra, wydoiliśmy ją. Znowu do tej babki lecimy. Idziemy teraz do kota. Kot się znajduje tutaj. Jeśli go dobrze pamiętam, tak, tutaj się znajduje. Gania mysz. Dobra, nakarmiliśmy już tego kota. I teraz idziemy znowu do tej babki. Do tej babuni po nagrodę już idziemy.
No i dostaliśmy 1,5 i 300 doświadczenia i rękawice na 10 level, które sobie teraz zakładamy. Uleczymy się trochę. Idziemy dalej. Bierzemy teraz tutaj drugiego questa. Oj, źle wziąłem. To rozpoczęliśmy questa. Dobra. Idziemy do Dena teraz. Den się tutaj znajduje. Przy ognisku. Dobra, teraz idziemy do tej dziewczyny byłej Dena. I klikamy pierwszą odpowiedź. I on daje nam 100 złota i chustkę. I mamy iść do Dena, dać mu tą chustkę i dostaniemy hełm na 10 level. I później wracamy do niej i ona nam da też nagrodę. Okej, otrzymaliśmy hełm Dena, sobie założę już. I idziemy teraz do Lili. Tak, to Lili. Lidii. Do Lidii. Dobra. Den przyjął twoją chusteczkę i powiedział, że wróci. I tak oto awansowaliśmy na 11 poziom doświadczenia. I idziemy jeszcze jednego questa zrobić. To już jest Ithan.
Dobra, chodźmy. Idziemy tutaj do strażnika bramy, jeśli dobrze pamiętam, <laughs> zaraz zobaczymy. Już wam mówię. No, strażnik bramy. Wchodzimy, tak. Rozpoczęliśmy questa. Trochę mało życia mamy. Ale cóż, pokonamy na pewno. Spadaj mag. Znoszę łowy. Oj, ktoś padł. Dobra, idziemy teraz zabić jeszcze dwa szczury i wracamy się do strażnika i będziemy i otrzymamy nagrodę. No i idziemy do strażnika bramy, odebrać nagrodę i powiedzieć mu, że zabiliśmy szczury i wtedy dostaniemy nagrodę. <coughs> Jeszcze bym zrobił jednego questa, ale czas mnie goni, bo jeszcze muszę posprzątać pokój. No znaczy nie posprzątać pokój, tylko odkurzyć podłogę i umyć podłogę w swoim pokoju. Czeka mnie trochę pracy. Oj, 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 minąłem strażnika, zapomniałem. Zagadałem się, chciałbym odebrać nagrodę. Otrzymujemy 700 zł, 578 punktów doświadczenia i pierścień na 11 level. No i to by było na koniec trzeciego parta. Do zobaczenia, cześć i jeszcze raz pozdrawiam Ciebie, młody i łowca Seba. Do zobaczenia, cześć.